Witam serdecznie wszystkich moich przyjaciół, a także tych wszystkich, którzy przyjaciółmi moimi nie są, ale oglądają filmy, które nagrywam. Dzisiaj chciałbym, abyśmy zajęli się dodatkiem do jedenastego rozdziału książki Placebo. Jedenasty rozdział naszej książki mówił o Melchizedeku. W rozdziale tym poznaliśmy osobę Melchizedeka i odnieśliśmy go do osoby Jezusa Chrystusa, bo jak wiemy, Jezus Chrystus jest kapłanem i królem właśnie na wzór Melchizedeka. W rozdziale jedenastym podkreśliliśmy rozdział z Ewangelii Jana, siedemnasty rozdział, werset trzeci, gdzie było powiedziane, gdzie jest powiedziane, że życie wieczne zależy, zależne jest od poznania Boga i Jezusa Chrystusa. I dlatego chciałbym, abyśmy dzisiaj y, przeczytali wspólnie, omówili wspólnie dodatek do tego jedenastego rozdziału, gdyż dodatek ten zawiera materiał uzupełniający do tego rozdziału. Tłumaczy on y, nieco szerzej, wyjaśnia, na czym tak naprawdę polegała ofiara Jezusa Chrystusa. Pozwala nam ten dodatek poznać nieco lepiej naszego Stwórcę. Z nieco innego punktu widzenia podchodzi ten dodatek do tego tematu. Ale żeby nie przedłużać wstępu, chciałbym, abyśmy przeszli już do tego, co jest umieszczone właśnie w dodatku. Posłuchajmy. Niektórzy twierdzą, iż złożenie ofiary przez Jezusa Chrystusa nie było dla Stwórcy tym samym, czym mogła być dla Abrahama śmierć Izaaka, ponieważ Bóg od początku wiedział, że wskrzesi Jezusa do życia, co też nastąpiło po trzech dniach od śmierci, o czym czytamy między innymi w Ewangelii Jana w rozdziale dwudziestym. Każdy może sobie przeczytać ten rozdział w swoich przekładach Pisma Świętego. I posłuchajmy. Twierdzenie takie jest fałszywe, ponieważ Jezus był człowiekiem, a nie został wskrzeszony do życia cielesnego, tylko duchowego i pomimo iż ukazywał się w ciele, za każdym razem ukazywał się inaczej. Raz jako ogrodnik, o czym czytamy w Ewangelii Jana, w dwudziestym rozdziale, wersecie piętnastym. Innym razem jako wędrowiec, który przyłączył się do dwóch uczniów, o czym czytamy w Ewangelii Łukasza w dwudziestym czwartym rozdziale, wersecie trzynastym do trzydziestu pięciu. Jeszcze innym razem ukazał się jedenastu uczniom, lecz niektórzy z nich, gdy go ujrzeli, jak mówi Biblia, powątpiewali, o czym czytamy w Ewangelii Mateusza w dwudziestym ósmym rozdziale, werset szesnasty i siedemnasty. Kolejnym razem jako mężczyzna nad Morzem Tyberiadzkim, o czym donosi nam Ewangelia Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, werset czwarty i dwunasty. Nawet wtedy, gdy ukazał się uczniom, nakazując Tomaszowi włożyć palec w rany swoje, Biblia podaje, że stanął pośrodku nich, gdy drzwi były zamknięte, o czym czytamy w Ewangelii Jana w dwudziestym rozdziale, w wersecie dwudziestym szóstym. Po raz ostatni ukazał się przed zabraniem do nieba, do którego odszedł w sposób duchowy, o czym czytamy w Dziejach Apostolskich, pierwszy rozdział, wersety dziewięć do jedenastu. Tak więc twierdzenie, że Bóg wskrzesił Jezusa, nie do końca jest prawdziwe, ponieważ niewątpliwie wskrzesił tą samą osobę, która była Jezusem, ale nie wskrzesił samego Jezusa. Człowieka doskonałego, który składając swoje doskonałe życie za, na okup za życie Adama, utracił prawo do życia jako człowiek. Aby lepiej to unaocznić, musimy uświadomić sobie, kim był Jezus. Jak wiemy z Pism Świętych, był człowiekiem doskonałym, drugim Adamem, nie posiadającym piętna śmierci, a co się z tym wiąże, mógł żyć wiecznie w ciele, będąc wiecznie młodym i zdrowym, oraz napełnić ziemię swoim potomstwem, które po Ojcu byłoby doskonałe, posiadając prawo do życia wiecznego. Jezus, tracąc życie jako człowiek doskonały, ma prawo ubiegać się o jego przywrócenie oraz o powołanie do życia jego potomstwa. Jednakże tego nie robi. Dlaczego? W liście do Hebrajczyków, dziesiąty rozdział, werset dwunasty, znajdujemy taką wypowiedź. Gdyż składając raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, usiadł po prawicy Bożej. Kogo więc wskrzesił Bóg, skoro nie wskrzesił Jezusa?
Wskrzesił swojego pierworodnego Syna, który istniał na długo, zanim powstała wszelka materia, zanim powstała ziemia i zanim pojawił się człowiek. O tym Synu Bożym czytamy w Ewangelii Jana, pierwszy rozdział, wersety od jeden do trzech. Posłuchajmy. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. Jak wynika z tych słów, Słowo Boże, którym był Jezus w bycie przedludzkim, zstąpił na ziemię i przybrał postać człowieka. Dlatego czytamy w Ewangelii Jana w pierwszym rozdziale, w wersecie czternastym. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełny łaski i prawdy. Co też potwierdza Ewangelia Jana, siedemnasty rozdział, werset piąty. A teraz Ty mnie uwielbij, Ojcze, u siebie samego tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. A Paweł dodaje w liście do Kolosan, pierwszy rozdział, werset piętnasty i szesnasty. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, ponieważ w nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Na temat przedludzkiego życia Jezusa w Piśmie Świętym znajdujemy setki wersetów, których nie będziemy teraz omawiali. Powróćmy do Jezusa, który złożył doskonałą ofiarę jako człowiek. Jak wspomnieliśmy powyżej, będąc doskonałym, miał prawo do życia nieskończenie długiego, zarówno dla siebie, jak i dla swoich dzieci, które mogły się urodzić i zaludnić ziemię doskonałym społeczeństwem ludzkim, a które nigdy się nie urodziły. Dlaczego? Ze względu na nas, niedoskonałych potomków Adama, którzy po cielesnym ojcu otrzymujemy śmierć i gdyby nie Jezus, nie byłoby dla nas żadnej nadziei. Jednakże na podstawie prawa adopcji możemy jako dzieci Jezusa, nigdy nie narodzone z ciała, lecz narodzone z ducha, upominać się o życie wieczne w ciele po swoim Ojcu, którym przestaje być cielesny Adam, a staje się duchowy Ojciec Jezus Chrystus. W liście do Rzymian, szósty rozdział, werset dwudziesty trzeci czytamy: Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Jak z tego wynika, powracamy do doskonałości i życia na podstawie łaski Bożej, a nie na podstawie uczynków. Gdyż, jak mówi Biblia w liście do Rzymian jeden siedemnaście, jak napisano, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Jak czytaliśmy w poprzednich rozdziałach tej książki, nie chodzi tu o wiarę w istnienie Boga, gdyż taka wiara nie wyprowadza ze stanu śmierci, w jakim się znajdujemy, ale o wiarę, iż możemy na podstawie tych wszystkich wydarzeń, od czasów Abla i jego ofiary, poprzez Noego, Melchizedeka, Abrahama, ofiar składanych przez kapłanów lewickich, aż do ostatniej ofiary, jaką złożył pierworodny Syn Boży Jezus Chrystus, na podstawie tego wszystkiego możemy żyć wiecznie. Dlatego każdy, kto umniejsza znaczenie tych wydarzeń lub podchodzi lekceważąco do tego, co zrobił i robi dla nas Bóg, oraz oczekuje innego zbawienia niż życie wieczne w ciele na rajskiej ziemi, pozbawia się nadziei i nie nastąpi u niego ani zrozumienie, ani poznanie, ani zbawienie. List do Rzymian, piąty rozdział, werset siódmy i ósmy mówi: Rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego. Prędzej za dobrego gotów ktoś umrzeć. Bóg zaś daje dowód swej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Pomyślmy przez chwilę o uczuciach Boga, które można porównać z uczuciami matki posiadającej wiele zdrowych dzieci. Jednakże największą miłością i troską obdarza dziecko upośledzone fizycznie i umysłowo. Pomimo trudów związanych z opieką i leczeniem niepełnosprawnego, nieprzespanych nocy, doznawanych przykrości, nie ustaje w pracy prowadzącej do jego uzdrowienia. Przykład ten pokazuje, jak wielkie uczucia kierują Bogiem, który nigdy nas nie opuścił i pomimo naszych wad i błędów nieustannie przychodzi nam z pomocą, wyprowadzając ze stanu choroby ciała, która jest następstwem choroby umysłowej, w której tkwi cała ludzkość od czasów Adama.
Dowodem na to jest fakt, że nie potrafimy używać wszystkich możliwości naszego mózgu. Wyobraźmy sobie, jak będzie wyglądał świat oraz jakie myśli pojawią się w naszych głowach, co będziemy mogli osiągnąć, co uczynić, czego dokonać, gdy wrócimy do doskonałości dającej możliwość życia wiecznego i możliwość używania w pełni naszych władz umysłowych. Jednakże, aby do tego doszło, musimy pokornie uznać stan, w jakim się znajdujemy i właściwie reagować na sposób leczenia, jaki przygotował Bóg. Niech się stanie. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dodatek do rozdziału jedenastego. Ten dodatek ma nam nieco bardziej, za zadanie ma nieco bardziej uzmysłowić nam, kim tak naprawdę był Jezus i jak, jakie uczucia przejawia nasz Stwórca. Myślę, że do tego dodatku nie trzeba nic dodawać ani nic odejmować. Osoby, które, które chcą żyć wiecznie, które chcą poznać Boga, rozumieją, o czym przeczytałem, co powiedziałem. Natomiast osoby, które nie są zainteresowane tym tematem, choćbym mówił do nich tysiąc godzin, i tak nie zrozumieją, bo po prostu nie chcą. Na tym chciałbym zakończyć i już dzisiaj chciałbym zachęcić wszystkich do kolejnego naszego spotkania, na którym omówimy rozdział dwunasty naszej książki. Rozdział dwunasty nosi tytuł Koniec i początek. Dziękuję wszystkim serdecznie.